Siemaneczko, moi drodzy. Dzisiaj to, co lubicie na kanale najbardziej, jeżeli oczywiście lubicie, napiszcie w komentarzach. Tylko piszcie prawdę, czy będą komentarze dobre, czy złe, mają być szczere. <laughs> To jest najważniejsze. Przyszliśmy trochę się zresetować ze szwagrem po nocce, po pracy, bo wiadomo, raz dni są lepsze w pracy, a tak nam ostatnio trafiło, że mamy troszeczkę kiepskie. A nie o to chodzi, żeby się denerwować robotą, bo życie jest za krótkie. Jest wiele innych fajnych perspektyw. Także poprzerzucamy dzisiaj troszeczkę ziemi. Jesteśmy na terenie, na którym coś tam wychodziło, ale biegały tutaj krowy. Dzisiaj na szczęście ich nie ma. Także mamy tutaj pole do popisu. Odpalamy sprzęcior, bo goni nas dzisiaj troszeczkę czas. Także startujemy. Wam życzymy miłego oglądania. Kto chce, niech sobie zasubskrybuje. Kto nie, to nie. Jeżeli nie pasuje, <laughs> do pierwszego dołka.
Do pierwszego dołka.
Trzymajcie się i oglądajcie dalej. Miłego. Jest taka Sahara pod łopatą, jak w cemencie. Dwa dołki i noga siada. Dobra, kopiemy tego dziada, bo pierwszy taki zacniejszy sygnał. Co by nie było, to to pokażę. I tak będziemy się uczyć tych sygnałów na wersie cały czas. Ale grzeje, nie? Pierwszy raz powiem, że brakuje troszeczkę tego deszczu. Dla tych zwierząt, które chodzą na pastwiskach. No i dla nas kopaczy, nie? Dobra, bierzemy się za to, szkoda czasu. Tutaj taki pierwszy z namierzonych, bardziej sensowniejszych sygnałów, bo tam jakieś złomki. Trochę tam kopnąłem, ale wiecie co, normalnie tragedia, nie? Pieprzona mucha się uczepiła jedna, nie? <laughs> Ciągną. <laughs> Dobra, znaleźliśmy tego dziada. Znaczy jest wykopany. Tutaj, ale zobaczcie. Zobaczcie, jakie to jest twarde wszystko, nie? Gdzie to będzie? Dobra, będzie w tej grudce. Zaraz ją otwieramy. To wszystko musi wrócić na miejsce, bo jak taka susza tu widać tutaj wtedy na tych terenach. Jeszcze w tym zostało. Żeby szczepionka nie była. Przed chwilą była właśnie szczepionka. Szczepionka od czegoś. Słuchajcie, guziczek będzie. Będzie guziczek mój, nie mój drodzy. Słuchajcie, będzie monetka. Jest pierwsza monetka. Ja już czyszczę spodnie dzisiaj sucho, to może sobie spokojnie o spodnie czyścić. Będzie. Oj, co tu będzie? Ktoś tu stoi na tej monecie. A dobra, już ją trzemy. Trzemy razem, nie będę się wyłączał. Będzie to pensik brytyjski. Stary. Jeden albo 1 cent. Wiecie co? Amerykański.
Nie, jest ten, brytyjska monetka. Brytyjska monetka, widać tutaj klientkę Elizabeth. Jest monetka. Dobra, super, do torby. Już nawet nie ładuję w moneciarę, nie? Tomasz tam walczy. To co, ja idę dalej walczyć tutaj pod te drzewka. Byle do cienia, byle do cienia, nie? Aż się przestraszyłem, że się wykrywacz rozwali. Tutaj przyszedłem od tamtego gate'u, tamtej bramki, tutaj cały ten kwadrat, cewka na cewkę. Zero sygnału. Mówię, kurde, szwagier, pozycja do zbierania ryżu co 5 sekund. Co przemiecie, to się schyla do kopania. <laughs> Ale dobra, działa dziad, jest sygnał. Ale nie. <coughs> Będą plaże. Będą plaże, bo jest stanowczo za twardo. O, właśnie. No ale dobra, no był sygnał. Kapsel. Zwyczajny, pospolity. Do monety, mam nadzieję. Patrzcie, no i znowu kopię, nie? Ja tam zaraz pójdę, Tomaszku, uważaj, biegnę. Biegnę do ciebie. Miałem sobie zrobić ten przerwę. Hello. Ale jeszcze wykopaliśmy sygnał. A to tu jest. A, co to za szajs. Czekajcie, tutaj trochę pod słońce. Sorry za te motanie. Motanie tym telefonem. A nie, guziczek będzie. Patrzcie, będzie guziczek i to może być, kurde, ładny guzik. Wolałbym monetkę. A, guzik z, kochani, guzik z kotwicą. Pozłacany, oczywiście. O, i koronka. No wiecie, już wspominałem o tym nieraz, pozłacany, jak ktoś tam mówi, czy ja często, to po prostu żółta jakaś farba. Taka bardziej emaliowana, delikatnie jakby, żeby miała ten połysk w kolorze złota, ale oczywiście to nie złoto. Ale guziczek, zobaczcie. Śliczny. Ja oczywiście po oczyszczeniu i po przemyciu takim dokładnym w domu wstawiam Wam tutaj dwusekundowe zdjęcie. Bajeczka. Patrzcie, jakie miejsce. Za dzieciaka to już tutaj by się w pobliżu mieszkało, to już tutaj co by się budowało? Co by mogło tutaj być? Baza oczywiście. Baza taka zaciszna. <laughs> Tomek będzie mnie szukał. Chwila przerwy. Gorąco strasznie. Ale ja nie narzekam. Oczywiście mówię tylko, że jest gorąco, nie ma co narzekać, ale te kwiaty jak pachną białe. Nie wiem, co to jest, ale prześliczne. Niech grzeje to słoneczko. Dobra, chwila przerwy, ruszamy. Monetka. O, to jest właśnie tak, monetka na wejście i powinno się robić tak. Ja zawsze mam coś dobrego na starcie. No monetka, no to wiadomo, dobra rzecz, tak? Dobry znaleziony przedmiot. Powinienem wchodzić i wychodzić, wchodzić i wychodzić. I co chwilę by coś było fajnego, nie? Dobra, przerwa i gonimy Tomasza, bo nie wiem, ale tyle razy tam kopał i znowu kopie.
Że musi coś mieć. Ja za to trzymam kciuki oczywiście. No niestety my mamy przenosiny. Nie ma byków, ale wiesz, cielaczkami Tomasz, nie? Dawaj, zamkniemy.
A, szkoda, żeby się stresowały.
Jo. Ale wiesz, jak krowa z małym cielaczkiem, to ona też tam pogoni z terenu, nie? Jo. Coś wyszło ci fajnego?
No, fajny krzyż.
Kurde, to pokażesz mi zaraz, a mi ten. Tomasz, musisz mi bramkę unieść, bo nie dam rady sam tutaj, wiesz, bo jest taka, kurde, ciężka. Ty miałeś unieść, a nie kręcić, jak ja telefon trzymam, ty cwaniak, nie?
A, <laughs> o, jaki cwaniak.
Dawaj, bo mi kręgosłup zaraz.
Ja to podniosę? Bo ja nie widzę teraz tutaj.
<laughs> No, nie ma co tutaj ten.
O.
Dobra, pokazuj. O, no ładny, duży. Ślicznie.
Jeszcze mam coś fajnego, ale to chyba nie sreberko. Bo przebija takim tym bransoletkę jakby, nie? Pozdobioną.
Ty, no ja wiem, czy to nie jest sreberko, jakby się to czy nie.
No, nie doliczyłem się punca nigdzie, ale takie ma zdóbki, nie? I trochę przebija jakby trochę.
No, taka jakaś bransoletka jakaś.
Patrz, ten wojskowy guzik z tymi dwa konie.
No ja też mam wojskowy, a ja mam z kotwicą.
A ten sam, nie wiem, czy go nie może to.
Też jest koronka, patrz, dwa koniki, koronka i herb w środku, nie?
Tak, korona i dwa konie, tak, i herb, no. No i reszta to śmieciaki.
Dobra, wygnali nas, to ciśniemy tutaj. A tutaj ci chyba te dwa love tokeny wyszły tam, jak się nie mylę. Czy to nie ten? Nie, to chyba...
Tak, a ten mniejszy.
A, na mniejszym. Dobra, lecimy. Zaraz chyba farmer do nas przyjdzie, bo widziałem odbicie blasku samochodu, ale zanim przyjdzie, patrzcie się. Patrzcie się, wystaje monetka. Wystaje monetka, jest. Jest moniak. Jest moniak. British Penny. Interesuje mnie, co jest na pierwszej stronie, jak to się mówi, tej monety. Georgius V, ale piękny stan, zobaczcie. A ja się kręcę tutaj po takich trawkach, krzaczkach, takich padołkach. Przy tych pokrzywach, gałęziach i jest moniak. Pięknie. 1918, One Penny, Georgius V. Pięknie. Druga moneta. Dobra, idziemy do szwagra, rozpakujemy Kinder Niespodziankę. Ale mi się mózg zlasował, Tomasz. Ty, karczycho mam te.
Coś niezwykłego, ale mega starego i skorodowanego.
Pokaż.
No. Jakby pozłacane.
Oj, ale patrz, jakieś wzorki ma tutaj, widzisz?
No, jakby ptak czy coś. Widzisz, tu patyna weszła, ale to tak jakby pozłacane, nie?
Musisz to ładnie rozprostować.
To będzie pękało, nie? Zobacz.
A to nie będzie, myślisz, od tego? Od pasty do butów?
Czy papierośniczka?
A może papierośniczka? Cholera wie.
Ojej, ale zobacz, złoty chyba.
Ale dostało od życia, co?
No, jest zwinięte.
Żebyśmy, wiesz, jak to rozwinęli, żeby chociaż zobaczyć, jaki kształt miało.
Tak.
Czy kwadratowy.
No zobacz, jakie piękne ozdóbki tu są, nie?
Ty, no mega, pokaż, zbliżę, <laughs> zanim rozwalisz, to jeszcze pokażę. Ty, no ładne, no.
Tak jak guziczki były pozłacane, to tak wygląda, jakby to było pozłacane, nie?
No.
Co, łamać to?
Łam. Chociaż żebyśmy kształt złapali tego. <clears throat> Ja pierdzielę, się zgrzałem. A ja baba na wózku jedna i tu wszystko pękło.
A ja hibernie, popękałem.
Hiber nie masz?
Tak.
Dobra, moi kochani, pękło, ale blaszka z jakimiś wzorkami tutaj też są. Patrz, tu masz.
Jeny, ładny, nie?
No. Okrągły był, widzisz?
Tak.
Może od jakiejś pudernicy.
Szkoda.
Patrz, zobacz, patrz, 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 jaki ptak.
Ty tak.
Widzisz, jakiś paw tutaj jest.
Paw chyba, no.
Pawik, no.
Ale coś pięknego, no.
Widać ptaszka.
I to na pewno było dosyć stare.
Ale czemu zniszczone? No, śliczne.
Nie da się tego rozpakować.
Kwiat, patrz, kwiatki tutaj, paw.
Tak. I tu jakby dalsza część, ale z której strony to...
Chuj. <laughs> Jak puzzle, w puzzlach nie byłem dobry. Dobra, coś pomyślimy dalej chyba, nie, szwagierku? Ja może byśmy...
Tam jest stado krów, za 30 krów, wiesz?
Ale to na drugim.
Ono to chyba jest połączone.
Bo tutaj jest przejście. Nie, nie, tam jest bramka. Tam jest bramka, to co sreberko tam wyszło przy samej bramce i byśmy poszli na dół. Patrz, ja tam, ale kurwa, jak tam zarosło. Ty stary, ty widzisz, jaka tam jest trawa?
Ty, ale zobacz, na to możemy pójść, mała trawka. Na tej jest duża, ale na tej teraz jest...
Tak? Dobra. To widzimy się, kochani, przy kolejnym.
Patrz, w całości jest okrągłe.
Okrągłe było. No, złożyłeś, widziałeś.
Paw jakoś. To jest to.
To jest to.
Na 100%.
To jest kurwa paw. <laughs> Lecimy. Teraz może nie moneta, ani inna jakaś znajdka zrobiona ludzką ręką, ale zobaczcie. Sygnał na moim 60, czyściuteńkę i na monetę.
Tak, monetę, nie?
No wygląda jak meteoryt, ale wiesz, jakiś motyw, że trzeba by go przeciąć.
Co będziemy?
Przeciąć na szlifierce, cieniuteńkiej, nie?
Aha.
I zobaczyć, czy są
Metalu jakiegoś.
ślady metalu, tak. Żelaza, wszystko. To będą takie, wiesz, świecące, nie? Bo ostatnio oglądałem. No, wygląda jak meteoryt, nie? Ale jakie to jest ciężkie.
Mega ciężkie, nie? A taki kawałeczek przecież to nie?
Boże! Ktoś to, chłopie, waży... W cholerę to waży, co?
<laughs> Ja przekupiłem. Kiedyś też pamiętam, znalazłem i zgubiłem to.
No, ale zobaczcie, moi drodzy, kładę, znaczy rzuciłem. Ale sygnał, miazga, co?
Może jesteśmy obrzydliwie bogaci tu.
I to nie jest żaden Tomasz ten, żaden koks czy coś.
No nie.
Nie, to za ciężkie.
Za ciężkie jest i nie widać żadnych stopów, najlepsze to jest, nie? Zobacz, żeby było przyklejone, nie?
No.
Bo nieraz to było tak, że prześwitywały jakieś tam.
Ty, ale ciekawe, co? Mega. A teraz taki jakiś dziwny element wpada, ale... Co to jest, to cholera wie. Tutaj na pewno było tak na górze, nic nie jest urwane, nic pęknięte. Tutaj tak samo, tu jest. Tutaj odchodziła od tego jakaś część. Takie... A nie wiem. A, pokrętło jakieś. <laughs> Tak mi się wydaje. Nie? Aż tutaj do Tomasza mówię, że najczystszy sygnał na wersie, jaki miałem do tej pory, odkąd ją mam. Przed wykopaniem 62, po wykopaniu, znaczy po wykopaniu tej bryły też 62. Zobaczymy. No to nie może być ołów, ani cholera wie co. No moim zdaniem. No taki czyściuteńki.
Taki Tomasz! Dawaj! Nie srebro. Ty czyścisz. Kurde, ale mówiłem. 62 czysty sygnał. Ale spokojnie, nie srebro. Zaraz to poczekaj, ja się przejdę do ciebie. Zobacz.
Zasrebrzyłeś?
Nie. Jakaś odznaka.
Piękna jest.
Albo konina czyść.
Ale piękności.
Kurwa, na szczoteczki nie mam.
Piękności. To się ocenić.
Ale fajnie się ucisnęło, co?
Piękna jest. Z harf.
Ale piękna.
Piękności.
Zobaczcie, moi drodzy, ale odznakę trafiłem, nie? Nie, to jest nabijka, nie odznaka. Patrz, nabijeczka, widzisz?
Bo zginęła druga strona.
Nabijka.
Ale piękna.
Ale baja, nie?
Mhm.
Ale jaki sygnał był. Tomasz, 62, no czyste jak pipka anioła, nie?
Rangersi.
Rangersów, ale z takim czymś jeszcze nie trafiłem, nie?
Można ją... O, wyparowała woda.
Woda wyparowała. Ale mega, nie?
Przyznam się, że wypiłem.
Rangers, coś tam. Ja muszę jakąś też szmatkę załatwić czy coś.
Piękna jest.
Ajajajaj. Trafiony, zatopiony. Uchtra. Dobra, do doczyszczenia, moi drodzy, i zobaczycie.
Ale piękna harfa.
Tak, zobaczycie tutaj napis. Ale jaki był sygnał, Tomaszku.
No bo to wiesz, okrągłe, ale piękna jest. Jest, Rangers, tak.
No, nabijka, nabijka, no.
Ale piękności gratkiem jeszcze.
Tak, bo zobacz, tutaj takie dwa ćwieczki, nie?
Tak.
Dziękuję.
No.
O kurde. Mega.
Fajne pole.
No, ale kurde, ciężko się kopie, wiesz? Tak, Rangersi, odznaka Rangersów. Pięknie. No. Tomasz mówi, żeby się jakieś sreberko przydało. Tutaj się kręcimy cały czas, gdzie wpadła ta odznaka. Patrzcie, ja już wiem, że będzie sreberko. Ja już wiem, że będzie sreberko, ale nie będzie to monetka. Patrzcie się. Taka blaszunia i ja już widziałem punce. Punce są tutaj.
Tak, od fajeczki.
Patrz, zobacz, jaka ładna.
Mhm.
Zdobiona taka. Ty, Tomasz, trzymaj telefon. To się nagrywa. Tylko tak, żeby mikrofonu nie zategować. Tak, od góry, no. Tak. Ja ją wezmę, zateguję. Wiesz co? Rozprostuję ją.
Piękna jest.
Pięknie?
Piękna. Nie, raczej sreberko taka cienka nie powinna strzelić. To jest od fajeczki chyba ta końcóweczka, co?
Ale ładne. No jest. A ile kwiatusiów tutaj ma. Dobra, moi kochani, nie jest, no niestety. Niestety monetka, ale jest sreberko.
Fajne zdobienia, no.
No, jakieś kwiatuszki. O, tutaj, ba, widzisz?
Tak.
Punce GT 9.
Piękne, no. No ale jest srebro.
Jakaś kotwicz GP. Srebereczko, kurde.
Zdążyłem powiedzieć, gwiazdki.
Uff, dziękuję.
<laughs>
Piękna, czysta, 61. I szukamy razem. Będzie moneta. Będzie monetka.
Będzie. Chodź tutaj do tatusia. Ale się odkleiła pięknie. Pięknie się odkleiła. Ale jaki placuś, nie? <laughs> Płaszczak, ale już będzie... Moneta, Tomuś! Ale już będzie tytuł na ten... Na miniaturkę, kosmiczne znajdki. Bo mi się wydaje, że to co... Tak się schylę przed wiatrem. Mi się wydaje, że to, co Tomasz znalazł, to będzie, kurde, meteoryt. Też będzie George V, bo już widzę tutaj facjatę, także ja bardziej tej czyścić monetki. Monetki nie będę. Przepraszam, że tak w dołku wam pokazuję, ale jak wieje teraz. Nie, przepraszam. Dobra, i zobaczcie. Zobaczcie, jakbym skłamał. Moi drodzy, młoda Wiktoria. Młoda Wiktoria, ta piękna twarzyczka, śliczna. Tutaj wystaje, akurat nie ma na niej żadnej tutaj tego zgrubienia od brudu, fajnie widać. Młoda Wiki i pięknie. Uff. O, muszę powiedzieć, że fajnie. Tutaj coś pada, ja sobie teraz robię zasłużoną przerwę. No jest sreberko, jest ta odznaka, Tomasz też jakieś tam krzyżyki, moneciaki trafił. Fajnie, a tak obawiałem się wam powiem 40 minut temu, bo jak mi się poprzestawiał wykrywacz, ale wystarczy zrobić reset masters, coś tam i zrobiłem. <laughs> Musiałem zobaczyć na YouTubie, jak to się robi, nie? Uczymy się. Jak to się mówi, człowiek uczy się całe życie, a i tak umrze głupi, i tak umrze głupi. Dobra, robię sobie przerwę. Troszkę wody, cigaretos, muchachos, z pół godzinki i będziemy spływać. Ale zacnie, a wam powiem, że nie chciało mi się jechać. Tomasz się mnie wczoraj pytał, powiedziałem definitywnie, że nie, ale gdzieś czwarta, piąta nad ranem w pracy mówię, nie, dobra, piszę SMS-a, lecę, a co? No i opłacało się, i gitarencja. A tam zawsze sprawdzaliśmy z Tomaszem, <laughs> zawsze, o Boże, co, ja zmęczenie, nie? Sprawdzaliśmy przed chwilą sygnał i mówię, klaruje się po jakimś kopnięciu. Moi drodzy, ja wyłączyłem sprzęcior. Tutaj jest ostatnia moneta. Patrz, mam monetę, Tomuś.
Tak?
Tak. Patrzymy, co to jest. No na pewno nie srebro, na pewno nie złoto, ale jest krągłość i jest monetka. A gówno, nie monetka. Co ty, jeszcze gorzej, chyba podkładka będzie. Ty, nie, ale guzik, Tomi! To ani guzik, ani ten, chyba. O Boże, ty, poczekaj. Tomasz nie chce nic mówić, nie? Poczekaj, kochany, nie chce nic mówić.
Czyżby hammer na koniec?
Nie, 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 poczekaj, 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 poczekaj. Poczekajcie, moi drodzy, czyścimy to. Ja nie wiem, czy nie będzie srebro z tej strony, nie? Ale jaki to chyba guzik. Zaraz to doszlifujemy. Tomi, ale strzał piękny, nie? No kurwa, na sam koniec. Już idę do ciebie.
Koniec jest.
Drodzy, zwijamy sprzęt, ale jeszcze idę do Tomasza, bo przeczyściliśmy to. I to będzie guzik dwuczęściowy. To nie jest powłoka.
Piękny guziczek,
No, to nie jest powłoka, moi drodzy, taka, jak to powiedzieć?
No tak jakby z dwóch części.
Nie jest powłoka malowana, tylko jest guzik zrobiony z dwóch części, ciężki piździec. Patrzcie, o tutaj jest łączone dwie części, ta jakaś zwykła, gdzie dochodziło ucho, tu jest łączenie, a tu jest sreberko.
I to jest srebereczko jakby od góry, no.
No, ale jaja, co?
Piękny jest, no i duży.
Piękne, jakie grube. Wezmę lupę w domu, to spróbuję odczytać, nie?
Tak, tam są napisy i to byś...
Sans for. Dobra, nie będę kombinował. Wezmę w domu lupę.
No, piękności.
Zobaczę. O, ale mega, nie? Super.
Fajne i to można...
Dobrze, że mnie wyciągnąłeś, bo <laughs> mówię wczoraj, że jeszcze, że nie jadę, nie?
Na same zejście.
A w nocy czy nad ranem SMS Tomasz weź wie, jadę kopać.
To konik jest, nie?
A cholera wie, bo ja ci powiem, że zmęczenia to ślepy jest, a nie lew?
Na dwóch nogach. Chyba koń na dwóch łapach, nie?
Nie, to lew będzie, bo zobacz po ogonie. Taki ma zwykły ogon, widzisz?
No nie może konia od lwa odróżnić, to jest ze słońcem.
<laughs> Piękny gór, ale to jest no.
No, coś fajnego, no, piękne.
Piękny. Moi drodzy, my się żegnamy.
Do następnego.
Życzymy wam dużo zdrowia, do następnego. Na 99,9% następny film z plaży. Niestety sam, bo Tomasz na parę dni, jak powiedziałem, do Francji odpocząć sobie. Trzeba coś, kurde, gdzieś wyskoczyć, chociaż na parę dni. No, nie ma tyle urlopu, żeby jechać gdzieś dalej. Dalej to polecimy sobie wspólnie pewnie na święta.
Ale wracam na odpływy, kurwa.
A wraca na odpływy, także będą plaże, ale mnie oczy bolą od mikroskopu jeszcze. <laughs> Trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Pa.
Cześć!